Hej, siemanko, witam was w kolejnym odcineczku na moim kanale, a dzisiaj zagramy sobie w grę Sims. Ogólnie kiedyś sobie wgrałam i po prostu powracam do mojego domku, do starych postaci i tak dalej, i tak dalej. No mniej więcej tak na razie ten domek się prezentuje. W ogóle dawno tu nie byłam, więc nie wiem, o co chodzi. Mamy jakieś wydarzenie? Nie, to ja nie chcę takiego wydarzenia. Jak mogę stąd wyjść? Dobra, start. Czyli po prostu nic nie możemy robić dziewczynom. Zawołaj, to zawołamy do domu. Jestem ciekawa, co tutaj w ogóle mogę robić. Tu widzę jakąś lamę. Wracaj teraz. Dobra, i mamy jakieś zadania. Jeżeli ktoś się bardziej orientuje w tej grze niż ja, bo nie grałam z rok czy półtorej, to możecie mi napisać w komentarzach i tak dalej. Tutaj mamy wybrać motyw. Może być coś takiego. Ukończ szybkie wydarzenia w dowolnej karierze, hobby lub związku. Dobra. Czyli muszę jakby iść z nim do pracy? I tu w ogóle mogę zmienić miejsce zamieszkania. Dobra. Idziemy na zielony zakątek. I tu coś też mamy. Mamy jakieś twoje... Coś odwołałam. W ogóle to jest moja postać. Jestem... Trzy szybkie wydarzenia. To może pójdziemy do domu i z tym chłopakiem zrobimy wydarzenia hobby i tak dalej. Ale jakie on ma hobby? Mogę go jakoś zobaczyć? Tu mamy jakieś misje.
Ile ja mam tych misji? Ale nie wiem, jak rozpocząć hobby. Tu mamy w ogóle jakiś sklep. I tu mamy meble. Myślę, że możemy sobie zmienić jakąś kanapę, coś takiego. Lub są jakieś nowe łóżka? Tak, bo tu są dwie sypialnie. Nie, tak, są dwie sypialnie. Najwyżej tamta ta będzie gościnna. I tą w ogóle całą zmienimy. Myślę, że to jest dobry pomysł. I teraz to trzeba dać tu. No i teraz to można coś z tym łóżkiem zrobić? Chyba wcześniej dało. No trzeba by było usunąć jakoś te przedmioty. O. O. Tą oddajemy. I teraz musimy tą szafkę przesunąć. Kurczę, nie wiem. Też ją na razie schowam. I damy te duże łóżko, bo tu widzę, że mam sporo monet. Może ich 8000. A łóżko było chyba za 1000. Za 1500. No i takie łóżko sobie kupiliśmy. I do tego może jeszcze jakąś szafeczkę, półeczkę. No to wszystko z jakąś lamą trzeba mieć. Teraz może kolekcja domu, kolekcja z misji. I teraz te schowane. I tu były szafki. Jest nie okna.
O, mamy jakieś rzeczy. A nie, to jest... Nie, dałam przechowaj. Dobra, jak już mniej więcej to ogarnę, to się widzimy po prostu. A więc ja jestem już z powrotem. I ogólnie te książeczki przełożyłam tutaj na tą półkę. Dodałam lustro, szafki i ogólnie tak się prezentuje główna sypialnia. Tu ten pokój myślę, że jeszcze dzisiaj urządzimy. Plus to jest jakiś taki pokój dodatkowy, ale może jeszcze dlatego, że mam dużo pieniążków, to zmienimy tą sofę, bo ona mi się bardzo nie podoba. To możemy kupić jakąś sofę. I myślę, że zrobimy metamorfozę tego domu, bo no tak trochę mi się nie podoba. No i tu już dalej mam wszystko zablokowane. Dobra, i teraz taką sofę sobie weźmiemy. Zmienimy jej tutaj też kolor, że taki będzie git. I taką sobie tutaj sofę kupimy. Kupimy też jakieś takie szafki. Tu dodamy telewizor. O, myślę, że to jest dobry pomysł, żeby dodać telewizor, tylko to się przesunie trochę tu. No dobra, to tak będzie wyglądać. I teraz widzimy się, jak znajdę telewizor. A więc ja jestem już z powrotem. Tutaj znalazłam taki jakby, no jakby to tak powiedzieć, radio i telewizor, więc i to, i to sobie kupimy do domu. Tylko to obrócimy. Tylko ta szafka mi się nie podoba trochę, bo ona jest jakby tak... To jeszcze jakby to budujemy szafeczkę, coś takiego.
I tu możemy dać radyjko z boku. O, myślę, że ładnie się ten salon już prezentuje. Jeszcze może jakieś stoły dodamy zamiast tego tu. Jako jadalnia. O, mamy jakieś rzeczy ogrodowe. Dekoracje. O, myślę, że tutaj w tym jadalni będzie. I też tu jest duży stół. Ale nie mogę, nie odblokowałam go. Jeszcze coś dla małego dziecka do jedzenia, więc myślę, że to damy sobie tu w kuchni.
We can use for us, we are the project 1.5 years already. They without that
Coś przechowałam, więc to sobie zobaczymy. W ogóle tutaj można mieć ten. Myślę, że tutaj damy gdzieś, o.
Meets developers has
Albo tutaj, o. Czemu mi tu chcę, żebyś był? Dobra, to sobie usuwamy. Mamy tutaj jeszcze jakieś okienka. Mamy sofę, mamy... Myślę, że takie jedno duże okno można by było dać, ale to już gdzieś może tu w tej sypialni. O.
official
Okej. No i jak to się prezentuje? Tu mamy okienko. To jeszcze dodamy jeszcze jedno takie okienko. Okej, i tu jeszcze mamy jakieś takie okno, którego nie chcemy. Albo może to zostawmy, tak, to jest git. To się usunie. Ale pójdziemy jeszcze piętra, schody, drzwi, okna.
She meets everything then it was great.
Ze ścian zewnętrznych, kamień, cegła, drewno.
Yeah, but honestly, after 1 week everything was.
A nawet mnie na to nie stać.
Trying to this is fucking I see not so. Yeah, of course, follow.
No i myślę, że jak tak się zrobi, to będzie git. Jeszcze tutaj, o tu z boku trzeba dać. I teraz trzeba jakby z góry dać. No i kupujemy wszystko. I co się stało? Nie chcę to kupić.
Wait a second.
I okej. A, czyli to jest za darmo. Fajnie. Dobra, no i tak wygląda ten nasz domek. No ale myślę, że po takiej metamorfozie się ładnie prezentuje. W kolejnym odcinku na pewno coś zrobimy z tym pokojem. Albo zrobimy pokój dla dziecka, czy coś takiego. Ale na pewno ten obraz chcę zlikwidować jeszcze w tym odcinku, bo on jest taki, no mi się nie podoba. I tu mamy jakieś takie lustro. Możemy je przenieść. W sumie nie, bo tu mamy lustro, to schowamy najwyżej. Jakoś bym łazienkę inaczej zrobiła. Na pewno prysznic przeniosło bardziej tak. O, okej. To bym może zmieniła. I tu bym dała. Albo nie. O, na razie to postawimy tu. Teraz zmieniamy miejsce. No i tu jest git. Tu dajemy. I tu możemy zmieniać kolory. Myślę, że zrobimy taki żółciutki, bo to jest tak w miarę ładne. I tu dajemy tak, plusik. Teraz tą toaletę też na taki żółciutki. Aż wygląda, jakby był złoty sedes.
No i okej. Na pewno bym łazienkę zmieniła. I to możemy zrobić w kolejnych odcinkach, ale jeszcze zmienimy tutaj na pewno podłogę. Można robić nawet piętra. To budujemy na pewno piętro, ale najpierw trochę pieniędzy zbierzemy. Bo jednak 5000 podłogi. Płyty, drewno, płytki. Ja chcę płytki. Nie, bo mi nie starczy, to nie. Tu jakieś inne, może takie? Nie, te też są. To może takie. Okej. Na razie damy takie płytki, ale chcę jeszcze poszukać. O, może takie? Nie, te też są po 13. Ja w ogóle kiedyś miałam taką sytuację z Simsami, bo ogólnie wydałam tam 30 zł i mi się gra cała zrestartowała i nie miałam w ogóle już nic z tego, co kupiłam, więc to było takie słabe. O. I damy takie szare. Damy takie szare. Dobra. I tak się prezentuje domek i tego gościa poślemy do pracy. I myślę, że to będzie na tyle w dzisiejszym odcinku. W kolejnym Simsów zrobimy sobie metamorfozę i tak dalej domku. Może też zrobimy metamorfozę postaci. Tu zmienimy jego pracę. No i to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Ja się z wami żegnam i widzimy się jutro. To do zobaczenia. Pa!